Dzień dobry moi drodzy, z tej strony Marlena Sobczak i witam Was w naszej codziennej audycji podcastowej z najnowszymi informacjami. Donald Tusk nie był obecny ani pierwszego sierpnia, ani pierwszego marca, ani dziesiątego kwietnia, ani trzeciego maja, ani jedenastego lipca. Nie było go wtedy, gdy Polska wspominała i czciła swoich bohaterów, swoje ofiary, swoją historię. Gdy cały naród zatrzymywał się w zadumie, on, premier Rzeczypospolitej, znikał. I nie, nie, to nie były przypadki. To była strategia, strategia ucieczki od tego, co polskie, co narodowe, co historyczne. Strategia wstydu. Nieobecność Donalda Tuska na obchodach rocznicy Powstania Warszawskiego była szczególnie bolesna. Gdy syreny w całej Polsce rozdzierały ciszę, a ludzie stawali w bezruchu, by uczcić pamięć dwustu tysięcy zamordowanych Polaków, premier nie znalazł nawet chwili, by się w tej ciszy odnaleźć. Nie pojawił się na Powązkach, nie pojawił się na żadnej uroczystości. I co więcej, nie napisał nawet jednego zdania, ani na portalu X, ani na Facebooku, ani na Instagramie. Milczenie. Bezczelne, zimne milczenie człowieka, który najwyraźniej nie uważa się za część wspólnoty, nad którą przyszło mu sprawować władzę.
Szanowny panie marszałku, Donald Tusk znowu nie przyszedł. Nie przyszedł pierwszego sierpnia. Nie było go, gdy Polska oddawała cześć powstańcom warszawskim. Nie było go, bo tak jak pisał, polskość wywołuje u niego odruch buntu. Nie było go pierwszego marca, gdy oddawaliśmy cześć żołnierzom wyklętym, mordowanym przez Rosjan i Sowietów. Nie było go dziesiątego kwietnia, nie było go trzeciego maja, nie było jedenastego lipca, gdy oddawaliśmy hołd Polakom zamordowanym przez Ukraińców. Tusk nie jest z Polakami, Tusk jest przeciw nam. To człowiek Berlina, człowiek, który odwraca się plecami od polskiej historii, bo jego lojalność leży gdzie indziej. Pokazał to również w sprawie należnych Polsce reparacji. Dla Polaków to zdrada, dla niego plan polityczny. Tusk pierwszego sierpnia nie znalazł nawet chwili, żeby uczcić ofiary niemieckich zbrodni. Nawet wpisem na mediach społecznościowych. dwieście tysięcy wymordowanych Polaków bez pamięci premiera, namiestnika.
Dziękuję bardzo.
To samo miało miejsce pierwszego marca, Narodowy Dzień Pamięci Żołnierzy Wyklętych. Tych, którzy po zakończeniu drugiej wojny światowej nie złożyli broni, tylko dalej walczyli z sowieckim okupantem i jego polskojęzycznymi pomocnikami. I znowu nieobecność Tuska, żadnego hołdu, żadnej refleksji. dziesiątego kwietnia, rocznica katastrofy smoleńskiej, która przecież nie była jedynie tragedią polityczną, ale narodową. Tragedią, która dla milionów Polaków wciąż pozostaje otwartą raną. Tusk znowu nie znalazł czasu, by pojawić się choćby symbolicznie.
trzeciego maja, rocznica uchwalenia Konstytucji trzeciego maja, dumy narodowej, symbolu wolności i suwerenności, znowu nieobecność. jedenastego lipca, Narodowy Dzień Pamięci Ofiar Ludobójstwa na Wołyniu. Dziesiątki tysięcy Polaków zamordowanych przez ukraińskich nacjonalistów. Kobiety, dzieci, starcy, bestialsko zabijani siekierami, piłami, nożami. I znowu cisza. Donald Tusk nie pojawił się, nie zabrał głosu, nie oddał hołdu. Jakby tych ludzi nie było. Jakby ta historia była dla niego zbędna, niewygodna, niechciana. W tym właśnie momencie poseł Matecki wypowiedział słowa, które są nie tylko celne, ale i potrzebne. Tusk nie jest z Polakami. Tusk jest przeciw nam. To człowiek Berlina. Człowiek, którego lojalność nie leży w Warszawie, Krakowie, Gdańsku czy Lublinie, lecz w Brukseli, w Berlinie, w strukturach, które od dawna próbują Polakom wmówić, że patriotyzm to wstyd, a historia to przeszkoda. I to nie są puste oskarżenia. To są fakty. Polityk, który z premedytacją ignoruje kolejne daty ważne dla pamięci narodowej, daje wyraźny sygnał: mnie to nie obchodzi. Tusk nie tylko ignoruje narodowe rocznice, on aktywnie ucieka od polskości. Jego polityka historyczna polega na wypieraniu się. Gdy Polska upomina się o reparacje od Niemiec, on milczy. Gdy przypominamy o zbrodniach sowieckich, on mówi o nowoczesnym patriotyzmie. Gdy społeczeństwo chce bronić swoich wartości, Tusk staje po stronie tych, którzy te wartości chcą wyśmiać, wymazać, spalić. A przecież nie mówimy tu o drobnych różnicach światopoglądowych. Um, mówimy o lojalności wobec własnego kraju. Mówimy o obowiązku, który spoczywa na każdym, kto przyjmuje funkcję premiera Rzeczpospolitej. Premier powinien być, być pierwszym, który staje z narodem, pierwszym, który kładzie wieniec, pierwszym, który przemawia, wspomina, przypomina. A Tusk nie tylko nie jest pierwszy, on w ogóle nie jest. Znika i zostawia ludzi z pytaniem, kto właściwie nami rządzi, czy ten człowiek jeszcze nas reprezentuje. Czy może jest już tylko marionetką interesów zewnętrznych, która ma za zadanie demontować resztki polskiej tożsamości? Nieobecność Tuska podczas obchodów narodowych to nie jest problem wizerunkowy. To nie jest wpadka, którą można wytłumaczyć napiętym grafikiem. To akt zdrady moralnej. To demonstracja dystansu, pogardy i obcości. To wyraz głębokiego przekonania, że polskość jest czymś, od czego należy się odciąć, że historia, którą czcimy, to zbędny balast, że pamięć o ofiarach, bohaterach i tragediach jest niepotrzebnym balastem w nowoczesnym państwie. I właśnie to jest najgroźniejsze, bo premier, który tak myśli, nie będzie bronił interesów narodu, będzie je lekceważył, rozmywał i w razie potrzeby poświęcał.
Dwieście tysięcy zamordowanych Polaków w Powstaniu Warszawskim, bez choćby jednego zdania od premiera. Dziesiątki tysięcy ofiar Wołynia, bez znicza, bez gestu. Żołnierze wyklęci, zapomniani przez człowieka, który ma obowiązek przypominać. Tusk nie tylko nie pamięta, on nie chce pamiętać, bo pamięć wiąże, pamięć zobowiązuje. A Tusk nie chce być niczemu winien, on chce mieć wolne ręce, wolne od historii, wolne od patriotyzmu, wolne od tożsamości. I dlatego nie można milczeć. Dlatego słowa Mateckiego powinny wybrzmieć mocno i szeroko. Tusk nie jest z Polakami, Tusk jest przeciw nim. I to widać nie tylko w polityce wewnętrznej, ale i w symbolach, bo przecież naród żyje także symbolami, rocznicami, obchodami, pomnikami, wspomnieniami. Jeśli premier nie potrafi uczestniczyć w życiu symbolicznym narodu, to znaczy, że się od tego narodu odciął. A to oznacza tylko jedno – e, utratę moralnego prawa do sprawowania władzy. Nie trzeba już więcej dowodów. Donald Tusk sam się odsłonił. Jego milczenie mówi więcej niż sto deklaracji. Jego nieobecność znaczy więcej niż dziesięć konferencji prasowych. To nie są pominięcia, to są wybory. Świadome decyzje człowieka, który wybrał swoją stronę. I, i nie jest to strona Polski. Polacy mają prawo czuć się zdradzeni. Mają prawo pytać, gdzie był premier, gdy my czciliśmy naszych bohaterów? Gdzie był, gdy potrzebna była obecność, gest, słowo? I mają prawo domagać się odpowiedzi, nie tylko od Tuska, ale od każdego, kto jeszcze udaje, że wszystko jest w porządku, bo nie jest. I dopóki ten człowiek zasiada na fotelu premiera, dopóty Polska będzie państwem bez ducha, bez pamięci, bez godności. Bo Polska bez pamięci to już nie Polska, a rząd bez lojalności wobec historii to już nie nasz rząd. To tylko administracja podległa komuś innemu. Moi drodzy, ja wam bardzo serdecznie dziękuję za wysłuchanie naszej audycji. Dajcie znać, co sądzicie o poruszonym temacie w komentarzach, subskrybujcie nasz kanał i koniecznie sprawdźcie inne filmy, aby być z polską polityką na bieżąco. Do usłyszenia.